No witam siemanko. Dzisiaj wyjątkowo nie z obory, a sprzed pryzmy rozpoczynamy film. Było pytanie ostatnio, jak wygląda nasza kiszonka, bo są osoby ciekawe zobaczyć to. I tutaj wszystkim tym, którzy mówili, że się będzie wszystko psuło, będzie gniło, nieugniecione, łomatko, co wyście narobili. Jak tak można samymi oponami? Teraz wymieniam wszystkie komentarze, które były na nie. Opony nieprzysypane ziemią, stara folia, e, nieprzysypane boki. Wszystko na nie było, także jak widać nic się z kiszonką nie dzieje. E, tutaj doszliśmy do miejsca, gdzie jest właśnie ta folia taka, e, to elegancko zdaje egzamin, e, bo ile, bo to nie, nie sięgła nam ta folia na całą pryzmę. Tutaj takie mokrzejsze, bo tutaj od, od wiatru, od słońca trochę przeschło. E, no, jak nie było tej folii, bo nie starczyło jej nam na całą pryzmę, to tutaj środkiem było ok, oczywiście. Natomiast bokami, bokami troszeczkę się psuło. Natomiast tutaj pod tą folią, jak widać, fajna, mokra, zakiszona kukurydza. Gdzieś tam może miejscami faktycznie jakieś drobna, drobna pleśń, ale to nie ma tragedii. I tutaj od, od tego miejsca może być też troszeczkę, że podciąga wilgocią, bo jest tu taki dołek niestety. I może być tak, że, że no właśnie tutaj troszeczkę e, tej pleśni podeszło. No natomiast jest to e, niewielka strata. E, tutaj tato mówił, że, że woli już taką stratę e, niż bawić się w przysypywanie ziemią i tak dalej. Ja chyba też jestem tego zdania. E, nie ma na co narzekać. Tutaj nasz tur w gotowości do załadunku paszy. E, taki wozik, bo tam stoi pod, pod oborą e, nasz wóz, paszowóz. I taki starcza nam na dwa i pół albo trzy, trzy dni, jakoś tak. No, także jak widać z kiszonką, poza tam drobnymi takimi właśnie miejscami, wpadkami, raczej nic się nie dzieje. Wszystko jest elegancko. Co do reszty zapasów, to tutaj jest jeszcze nieruszona piramida ze słomą. Niestety nie było na tyle flizu, żeby wszystko okryć, więc te belki troszeczkę będą takie, no jedna warstwa będzie trochę przegnita od deszczu i tak dalej, bo one wiadomo wodą nasiąkną. Zostało nam jeszcze tyle z, ze starej sterty, starej, z pierwszej sterty. Pierwsza sterta była mniej więcej też tej wielkości. E, tak więc do żniw zostało jeszcze jakieś pół roku, więc skoro e, Tamtego jeszcze do końca nie zużyliśmy, a tego jeszcze nie zaczęliśmy, to myślę, że do żniw słomy spokojnie nam wystarczy. E, nawet myślę, że będzie z zapasem, tym bardziej, że pod flizem mamy jeszcze słomę, tak więc słomy do żniw spokojnie wystarczy. E, troszeczkę gorzej z siano kiszonką, e, bo tutaj e, troszeczkę się nawet pozapadało. No trudno. Belki wydawały się być e, takie początkowo na łące dobrze zbite. Później jak zaczęli to owijać i turem zaczął to ściskać, to trosz-, troszeczkę to zaczęło e, się poddawać e, pod naciskiem chwytaka. E, tak więc one nie są idealnie zbite, no ale jakoś, jakoś to wygląda. E, nie ma tragedii. E, tak więc jeżeli chodzi o siano kiszonkę, to tam mamy troszeczkę. E, i tutaj jeszcze mamy z ostatniego pokosu parę bali. I to będzie chyba tak na styk, tak prawdę powiedziawszy. Więc e, tak wyglądają nasze zapasy, jeżeli chodzi o siano kiszonkę, kukurydzę i słomę. E, mamy jeszcze do dyspozycji wysłodki, także podskoczmy do wysłodek. Także jeśli chodzi o wysłodki, to jak widać pięć do dziesięć centymetrów troszeczkę się nadpsuło, ale to też <laughs> wliczone w straty. Tutaj w środku nic się nie dzieje, fajne wysłodki. Także to najwyżej sobie wybiorą, odtrącą, a resztę wiadomo zjedzą. Pyk, pyk. Co tam, koledzy? Głodni, nie głodni? E, I tak, tutaj troszeczkę na stole zaczął nam się robić bajzel. Teraz to podgarnę, może coś jeszcze sobie przebiorę, bo jak widać kukurydza świeża dzisiejsza, tylko że ryjami ją odsunęły, odsunęli. Bo to oni, a nie one. Daję im tlenek magnezu od tygodnia, ale jakoś efektów w ogóle nie widać. No, także zaraz zaczynamy obrządek. Tutaj tato już się w dalszym ciągu bawi z sufitem. Ja chyba zacznę pomału rozbierać sobie już tą klatkę. Posprzątać tutaj w środku wszystko i, i ją rozebrać, tak żeby to już było. Tutaj w środku staramy się dużo słomy nie sypać, żeby tego nie przyrastało. One też wolą zdecydowanie być na zewnątrz, więc staramy się, żeby tam było po prostu więcej słomy, bardziej sucho. Tutaj przychodzą głównie zjeść. Tak więc po prostu, żeby tu nie pluskało, to tylko, tylko słomy się sypie.
No i, i powinno to na dłużej nam wtedy starczyć. Tutaj ostatnio właśnie też z tatem gadaliśmy, że jak już wszystko będzie tak, jak być powinno, to mniej więcej raz na miesiąc będzie wywalanie obornika. Tutaj chcemy sprzątać po sprzedaży byków, czyli gdzieś końcem stycznia, tak? Przynajmniej takie przynajmniej są plany. Byczki, byczki na moje oko to gdzieś tak pod siedemset może już będą miały. Może niektóre ponad siedemset. E, tutaj pewnie widzicie samą rurę na razie, bo kamerka jest na takim poziomie ustawiona, że rura wam większość zasłania. Ło. E, no cóż, sprzedajemy teraz. Można by było ich jeszcze podtrzymać za cztery miesiące. E, no ale liczy się cash. E, troszeczkę tego sianka e, się przyda teraz na wiosnę, więc chcemy je już teraz sprzedać. E, no i tym samym, tym samym e, znowu zrobimy taką małą rotację. Później się poprzestawia te byczki e, dalej. E, także to już coraz bardziej zaczyna mieć ręce i nogi. Tak jak widać, niektóre wyglądają ładnie. E, ten akurat jest taki troszeczkę węższy i tam któryś łaciaty, ten co stoi tam na zewnątrz, on też jest taki bardziej chudy. No ale cóż, co będzie, to będzie. Co nie, kolego? Niestety, ale będziemy się niedługo żegnać. Byku. No, jeżeli chodzi o tą wodę, to elegancko rurki nam nie zamarzają. Dzisiaj przy minus czterech też tutaj trochę wodę w misce ścięło, ale nic się mu nie stało. Zawór działał, tylko po prostu była woda w misce przymarznięta. No, witam panów. Panom to by się przydało już posprzątać troszeczkę stół paszowy, ale jeszcze daję im ostatnią szansę, żeby troszeczkę to przejadły. Tutaj było wściekane, bo gnój na stole. No, bo to są jeszcze świeże w miarę wysłodki, więc mogłyby to spokojnie jeszcze coś skubnąć. Natomiast jutro już trzeba będzie to posprzątać, bo jak widać już się zaczyna robić takie, taki syf na tym stole. Kukurydza, siano, słoma, taki T M R. I tego nie chcą ruszyć. Chyba żeby ich naprawdę przegłodził, przegłodził, to może by to w końcu wyjadały, ale nie na tym to polega, żeby specjalnie byki głodzić. Oczywiście czasami ich zostawiamy właśnie tak, tylko skromnie się dosypuje, żeby podojadały to, co zostawiają. No natomiast jak już widać, że faktycznie im to nie idzie i to zaczyna kisnąć, no to nie ma co przeciągać i się to sprząta po prostu. No, tutaj małe mordki.
No i a propos tych zapasów słomy, to mamy jeszcze trochę słomy tutaj poustawianej, bo osłanialiśmy ich od wiatru troszeczkę ten wybieg na zewnątrz. Więc yy, tutaj też trochę tych bali zostało postawionych, wiatr wieje zazwyczaj z tamtej strony, więc tak, żeby na poziomie tych wygrodzeń yy, im nie pizgało, yy, to postawiliśmy tutaj yy, te baloty. Także to się później też posprząta, parę tych bali jest, a idzie nam około jeden balik dziennie. <clears throat> Bagno i syf niesamowity tutaj z tyłu, nie ma czym się chwalić. No, także co, bierzemy się za robotę już. Idę sobie śrutu przywieźć. Tlenek magnezu kupiłem, około sześćdziesiąt złotych za dwadzieścia pięć kilo. Tak to się prezentuje. Taki brązowy proszek, rudy. Coś takiego. No i tlenek magnezu dajemy tym największym tutaj, natomiast maluchy nie dostają tlenku na razie, bo wydaje mi się, że nie ma sensu. Idzie około sześćdziesiąt gram na sztukę dziennie, albo pięćdziesiąt, jakoś tak, już nie, nie pamiętam naprawdę. Tam chyba do stu gram coś pisało, że można tego sypać. Także zaczęliśmy tak minimalnie, ale widzę, że guzik to daje, więc już chyba bez skrupułów można troszeczkę zwiększyć. Na takich sześciu dużych to sypię dwa takie pełne kubeczki dziennie, rano i... No w sensie jeden kubeczek rano, jeden kubeczek po południu. Do, do śrutu dosypuję. Do śruty, bo śrut to wiecie, w dubeltówce. Dobra. Dobra, to niech czeka. Kabelki aktualnie wyłączone, bo pobór prądu zero, czyli dogrzało i się rozłączyło. I co? I trzeba rzucać żarcie pomału. Idziemy w to nasze bagno, w ten nasz syf. Jeszcze myślę, że z pół roku się musimy tu męczyć i jakoś to w środku w końcu zacznie wyglądać.
No, jak widać, nie ma poidła. W zeszłym roku było zdecydowanie więcej mroźnych dni i obeszło się bez, bez żadnej straty. Natomiast w tym roku trzy razy ścisnął mróz i trzy razy coś się nam wydarzyło w oborze. No przez nasze troszeczkę zaniedbania poniekąd. E, tutaj tato małe przeróbki e, poczynił. E, został na końcu dodany zawór z końcówką pod szlaucha. Także ze szlaucha lejemy im wodę tutaj teraz, żeby nie latać. No co, przyszedł mróz, gdzieś tam trochę wody zostało, rozsadziło kolejne poidło. Tutaj tato troszeczkę postanowił się pobawić. Nie wiemy jeszcze, czy to zdało egzamin, zobaczymy po podłączeniu. Ale spawał żeliwo na zimno. Troszeczkę później jeszcze klejem te spawy poprawiłem. I zobaczymy, czy to coś połatało, czy trzeba będzie kupić nową miskę. Ale na przyszłość chyba jednak i tak będziemy kupować nowe miski, bo to szkoda zachodu. Micha kosztuje, ja wiem, z sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych i bez żadnej roboty. No, także tak to wygląda. Jak widać, tlenek magnezu świetnie się spisuje u nas. W ogóle się nie biją. Zero agresji. Tam tak samo. No i tutaj bagno się zrobiło, bo jak zostawiamy im to, tą kastrę z wodą, to któryś zaraz cwany się znajduje i to po prostu wywala i się robi znowu bagno. Także jeszcze musimy się w tym trochę pomęczyć i podtaplać, niestety. I cyk, jedziemy z ostatnią taczuszką. Trochę tego jeżdżenia jednak jest. Tutaj jak widać słomy też już się nanosiło na podwórku. No niestety, tak to na razie musi wyglądać. Macie, żryjcie. Ma być w końcu posprzątane. Tu jest jeszcze wąsko, bo jest dopiero pół stołu wylane. Także trzeba się troszeczkę z nimi cisnąć. I ogólnie jest syf, tak jak widać. No, także ten bajzel tutaj to stara słoma właśnie ze strychu. Zawsze to troszeczkę im tutaj tego podrzucamy, wybierając jakiś gruz, nie gruz. Dobra, to jak wszystkie już mają papu, to jedziemy ze śrucikiem. Najpierw na zewnątrz. Kubeczek. A robię takiego przekładańca. To trochę schodzi.
Ale jest okej. Mi się nigdzie nie śpieszy. O, koncert się zaczyna. Darcie mordy pod tytułem Gdzie jest śrucik? Grubsza to nie apteka. Idziemy najpierw w to bagno. Bagno, bagienko. Już się z Andrzejka nie będę śmiał. Także czasami to wiadomo, zgarniamy, to wszystko jest podgarniane tymi widłami naszymi do sześćdziesiątki. Jak już się robi nieprzyjemnie, to właśnie podgarniamy to pod obornik. Później się cyklopem weźmie, to na przyczepę załaduje i w pole na pryzmę wywieziemy. I to będziemy robić, e, zanim będziemy gnój wywalać, e, to trzeba to będzie uprzątnąć i wywieźć na pryzmę w pole. E, w pierwszej kolejności będziemy sprzątać te wygrodzenia na zewnątrz. E, I dopiero później chyba się przegoni tych tutaj dżentelmenów tam na zewnątrz, żeby tu sobie spokojnie wybrać, pościelić i z powrotem ich zaprosić. No i chyba później na spokojnie, gdzie ja idę jeszcze tutaj przecież, i na spokojnie w środku się powywala. Tak więc no, no tak jak mówiłem, musimy się w tym roku jeszcze trochę pomęczyć w tym błocie, syfie i tak dalej. Ale jak już się tą oborkę przerobi, że będzie tak jak ma być, to tutaj zacznie wszystko pomału dochodzić do ładu. Ogólnie jeśli chodzi o skład śruty zbożowej, no to wiadomo, już to też powtarzałem parę razy, ale dochodzą nowi widzowie, są pytania, więc powtórzę jeszcze raz, że mamy tutaj pszenicę, owies, jęczmień, do tego jest śruta rzepakowa, premiks witaminowy, kreda pastewna, no i tym największym sypię teraz tlenek magnezu. Te małe nie dostają tlenku. I skład jest dla wszystkich byczków takich samych. I skład dla wszystkich byczków jest taki sam. Jeżeli chodzi o różnicę, to jedynie jest różnica w dawce, bo jak widzicie, tym sypię tak malutko, tym już trochę więcej i tak stopniowo. Także tamtych sześciu największych dostaje dwa takie czubate wiadra e, dziennie, czyli jakieś dwa kilo na łeb. Co do premiksu witaminowego, to jest to Ekoplon, Ekomix, C J O, skrót cielak, jałówka, opas, czyli taki w miarę zrównoważony chyba dla, dla właśnie każdej grupy wiekowej. Tutaj jutro jeszcze im przyniosę lizawki, bo widzę, że już cukierki są zjedzone. Więc jutro z rańca dostaną świeżutkie. Chyba że zasrane po prostu. E, wy. E, coś tam jeszcze jest w rogu. No, jeżeli chodzi o tych tutaj sześciu, e, to przy drabince się mieszczą. E, z tym, że e, tutaj mamy dwie takie niekompletne sztuki. E, mianowicie ten jeden ma troszeczkę roga utrąconego i on swego czasu właśnie tak troszeczkę unikał kontaktu. Teraz już jest trochę śmielszy, ale jak się robi trochę ciaśniej, to on woli sobie odejść. Natomiast tego tutaj z brzegu, co widzicie, no brały sobie troszeczkę za cel ostatnimi czasy. Tak więc on jest tutaj chyba najchudszy i jako ostatni dochodzi do stołu, aczkolwiek w sześciu mieszczą się. Teraz właśnie jest ich pięciu, bo ten z uszkodzonym rogiem przed chwilą odszedł od stołu. No ale tak to jakoś sobie dają radę w sześciu. Na pewno jak będą usuwane rogi w przyszłości, to będą miały jeszcze wygodniej, bo nie będą się trącać. Także tutaj tak na styk. No ja wiem, to jest na styk, ale jest ok. Tutaj te się do ściany przesuną, ten elegancko by sobie wszedł, tylko mówię, on się nie pcha, bo ma przetrącony róg chyba dosyć poważnie, bo już z miesiąc czasu tak e, unika. No i tutaj też, żeby przejść, to trzeba im podrzucać, a jak już będzie docelowa szerokość tego stołu, to będzie prawie tak jak u tamtych cielaków. Także tutaj spokojnie będzie można sobie chodzić. No, idę im teraz zaraz jeszcze wody naleję, tu już nie będę brał kamerki, bo tam się ciemno robi, więc i tak guzik będzie widać. No i tutaj jeszcze odnośnie właśnie tego bagna, które mamy na zewnątrz, bo tak co odcinek o tym bagnie mówię i mówię. I chyba sam troszeczkę też tą sytuację tym nakręcam, no ale staram się też jakoś to uzasadnić właśnie, czy też samego siebie wybronić może. No sytuacja jest jaka jest, bo w komentarzach to właśnie co chwilę jest jakiś przytyk, że, że straszny burdel mamy i tak dalej.
No tak jak mówię, sytuacja y, tymczasowa i też tutaj na filmie y, o tym wspomnę, żeby później się już nie tłumaczyć w komentarzach po piętnaście razy, tylko już tutaj wyjaśnię. No, burka mała, ciasna, ale parę sztuk na pewno nam tutaj wejdzie. Docelowo czterdzieści osiem. Dobra, bo jeszcze tym muszę śruciku dać. Dobra. Także co, yy, widzimy się już pod koniec roboty. Tak w tym filmie z podsumowania mówiłem, że będę dążył, żeby były średnio trzy filmy tygodniowo, a tu takie tymczasem przestoje się na początku stycznia wydarzyły, bo, bo nie ma za bardzo o czym na razie nagrywać. Więc mam nadzieję, że w trakcie sezonu ta częstotliwość troszeczkę się nam rozpędzi. Tutaj, tutaj, tutaj to jest ten, który był chyba przeganiany, albo tamten. Tamten rogacz. No i się dogadały wszystkie ze sobą. Lubię patrzeć, jak jedzą. Dobra, idę poić, bo się naprawdę zaraz całkiem ciemno zrobi i będzie gówno nie robota. Dobra, pościelony, nakarmiony. Jest bajzel, ale już bez przesady. Troszeczkę zamiotę chociaż tutaj. Tutaj już po remontach to się można starać w miarę jakoś to w czystości utrzymywać. Tutaj to jest luks robota przy tych byczkach w tym miejscu. I cyk. Z grubsza. No, także w dzisiejszym odcinku tam troszeczkę o planach. E, na początku było o naszych zapasach. No i reszta odcinka tak jak te odcinki ostatnio wyglądają, czyli co nieco o tych naszych byczkach. Tak się one prezentują. E, tutaj tato jeszcze skonstruował taki wynalazek. E, to będzie wieszane na tych rurkach. Płyta. A to wszystko jest e, zrobione tutaj w te drzwi. To są takie rozpórki, coś takiego jak e, macie te drążki do mocowania w futrynie, do podciągania, też takie na zasadzie rozpierania.
E, tak więc tutaj małe e, byczki, więc nie powinny nam tego jakoś mocno sponiewierać. Więc jak się porządnie to rozeprze, to, to powinno być ok. No i dodatkowo na tym się będzie wieszać te płyty. I, i wtedy bez zamykania tych drzwi, bo te drzwi to taki troszeczkę nie wypał. E, one miały być z myślą o tym, że jak będzie naprawdę zimno i tutaj będą małe cielaki, e, to żeby te drzwi zamykać e, i chronić ich od takich właśnie e, mrozów i wiatrów. E, natomiast zanim by do tego doszło, to te drzwi już są prawie zniszczone, bo te duże, co stały, co je zbyt długo przetrzymaliśmy w tych kojcach, no to troszeczkę zdewastowały nam te drzwi i wyszła lipa. Tak więc do wywalania obornika będziemy teraz testować ten patent. No i zobaczymy, jak to rozwiązanie będzie się prezentować przy, przy następnej okazji. Także co? Także chyba na dzisiaj to by było wszystko. Tak więc gasimy światełko. I co? I pora na dobranoc i do usłyszenia.